Wyjazd z Krakowa, godzina 6:25. Troszkę później niż myślałem, niż sobie założyłem, ale fajnie się spało. No i cel to zdobycie dzisiaj Szczebla w Beskidzie Wyspowym i to jest ciekawostka, bo ja tylko po Tatrach łażę. A tutaj coś takiego nagle i bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Przyjemna odmiana, wymuszona, bo przecież mamy koronawirusa. Pogoda jest na razie super, a cel oprócz zdobycia góry to nie spotkać nikogo, żeby minimalizować zagrożenie rozprzestrzeniania się wirusa. No i albo omijać szerokim łukiem kogokolwiek ewentualnie na szlaku i nie dotykać niczego. Tak ogólnie rzecz biorąc.
Szczęśliwy. No więc wygląda na to, że jestem na szczycie. Tak oto, no w zasadzie to mogę chyba powiedzieć, że to mój chyba pierwszy taki poważniejszy wierzchołek w Beskidach zdobyty. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie mam w pamięci żadnych, no ale ja się na Beskidach w ogóle nie znam. Natomiast do tej pory zawsze uważałem, że są to góry niewarte zainteresowania większego, że to są góry dla staruszków raczej. Tymczasem bardzo mi się podoba ta góra i podejście, uważam, jest naprawdę całkiem, całkiem strome przez dobre kilkaset metrów. Takie wymagające kondycyjnie. Podobno papież Jan Paweł II był tutaj na szczycie dwa razy.
O. 21 czerwca 53 i 8 maja 55. Super. Skazani na gór dożywocie. No dokładnie. Ale widoczek. Fantastyczny widoczek. O, ja cię kręcę, a tam są moje kochane taterki. No. Tam dzisiaj lampa. Piękna pogoda. No, póki co dam sobie na wstrzymanie leciutkie z nimi. Poczekam, aż sytuacja się troszeczkę poprawi, albo przynajmniej poobserwuję wydarzenia i nie będę na razie prowokował, ale nie sądzę, żebym tak długo wytrzymał bez nich. Coś trzeba będzie wymyślić. Ale fajnie, jaka fajna skała. Mega mi się podoba tutaj. To jest dla tych paralotniarzy, z tego co czytałem. Zrobiona tutaj taka skałka, albo tam dalej gdzieś polanka niżej, może tam dalej gdzieś coś jest. Natomiast widoczek jest super. Tam jest Kasinka Mała. Kiedyś jako dziecko spędzałem tam wakacje. O, dokładnie tam. Dokładnie tam u znajomych za tym kościołem ta działka. I w tej rzece Rabie się kąpaliśmy. Nie.